Czy osiemset plus to dobry pomysł?
Skąd Kaczyński weźmie na to pieniądze?
Właśnie.
Chyba, nie wiem, może ze swojego powinien dać.
Skąd, bierze, skąd bierze na to wszystko? Na te trzynastki, czternastki, teraz pięćset plus to było. A darmowe leki są?
W Sejmy powinny nie wejść. Do Sejmu.
Dlaczego pani chce zmiany rządu?
Dlaczego? No bo tak jak mówię, kradną, oszukują.
A darmowe leki są? Bo zapowiadają znowu.
Nie wiem. Mąż chory i płacę sto, sto procent.
A słyszała pani, że znowu zapowiada rząd. Yy...
Słyszałam.
Jak pani to ocenia? Wierzy pani w to?
Źle. Nie, nie wierzę.
Te autostrady, to wszystko darmowe, co obiecują.
O tym to nie słyszałam.
Nie słyszała pani.
Nie.
Nie boi się pani, że zadłużą kraj w ten sposób?
No kradną.
Tak.
Kradną i będą kraść.
Na kogo głosować? Niedługo wybory.
Na kogo głosować?
Jest na kogo?
A może nie pójdę, bo, bo nie mam na kogo.
<laughs> No to nie ma, nie ma na kogo.
Nie.
Co musiałby, co musiałby rząd zrobić albo obiecać, żeby pani była za nimi?
Nie wiem. Nie odpowiem panu, bo nie wiem.
Ale od czego zacząć? Do takiego tematu. Żeby coś ruszyło w tej Polsce.
Żeby się coś ruszyło, zmienić rząd. W ogóle wszystkich, tak.
Nowych ludzi, młodych.
W ogóle te, co są teraz w Sejmie, powinny nie wejść do Sejmu.
Dlaczego pani chce zmiany rządu?
Dlaczego? No bo tak jak mówię, kradną, oszukują, biorą sobie, pod...
Czy żadnej, żadnej partii pani nie widzi takiej, żeby...
Nie, podglądają.
A jak z drożyzną? Jak pani wystarcza?
Też nie, nie.
Ile emerytury i tak dalej?
No mówię panu, sto procent leki.
Czy co?
Tak.
Musi pani pożyczać? Jak to wygląda?
No nie, no, no, no trzeba sobie jakoś radzić. Ale skoro mąż jest chory, to powinien mieć jakieś ulgi, tak.
Ale ciężko jest. Dziękuję. Pytanie? Czy osiemset plus to dobry pomysł? Słyszał pan, że osiemset plus chcą wprowadzić sonda internetowa. Jak pan to ocenia, że, że Kaczyński obiecuje osiemset plus?
Jak, e,
Dobry pomysł czy zły?
bardzo dobry, bardzo super. Panie, panie, ja w Anglii mam sześćset funtów na dwoje dzieci, to jest e, razy pięć, to jest trzy tysiące przeszło.
To ile na nasze?
A tu, a tu osiemset e, złotych, to co to jest osiemset?
To du- duży stoce.
To jest dwieście euro nawet.
Ale nie boi się pan, że, za, że zadłużymy kraj w ten sposób?
Nie zadłużymy.
Mamy na to pieniądze.
Jeszcze będzie bogatszy, bo więcej wydajemy, podatki z tego są i wszystko. Mamy teraz zerowy podatek mamy na jedzenie, a jak zrobią te dwa procent czy pięć procent, to znowu te pieniądze powrócą do budżetu.
Czyli gospodarka będzie kwitnąć. Ty. A jak się pan teraz żyje? Wystarczy na wszystko, jak to wygląda?
Na wszystko, ja jestem na emeryturze z żoną i na wszystko mi wystarcza.
Czyli pan nie musi oszczędzać?
Nie muszę, Mo- mogę, nie muszę.
Emerytura dobra, wystarczająca?
Bardzo dobra.
Dwa, trzy tysiące, cztery, pięć.
Bardzo. Teraz dostałem podwyżki pięćset złotych.
Waloryzacji.
Nie, podwy-, no, w marcu co była.
A, podwyżkę, tak.
I trzy plus trzynastka i czternastka, czternastki to nie dostanę, bo już mam za, za wysoko.
A do, dobrze są te trzynastki, czternastki?
Proszę?
Dobrze są te trzynastki, czternastki?
Bardzo dobre.
Dziękuję.
No, jak moja żona ma tysiąc trzysta złotych tylko emerytury, to plus trzynastkę, czternastkę, to liczy przez cały rok, to ponad dwieście złotych co miesiąc dochodzi.
Panie,
W Sejmy powinny nie wejść. Do Sejmu.
dlaczego pani chce zmiany rządu?
Dlaczego? No bo tak jak mówię, kradną, oszukują.